Moja droga, święta, raz umiłowana siostro. Hmm. Potrzeba. Czego, jak i gdzie potrzebujesz? Czego ci brakuje? Szukasz w życiu spełnienia. Hmm. Na tą chwilę znalazłaś stabilność. Czy stabilność jest spełnieniem? Na pewnym okresie życia, kiedy nie widzisz za bardzo innych horyzontów, tak, stabilność, czyli jakaś doza kontroli nad swoim doczesnym życiem jest zalecana, jest miła, jest dobrym doświadczeniem. Ty natomiast zapragnęłaś pogłębić swój kontakt z Bogiem. Zapragnęłaś odkryć Boga. Nie możesz Boga odkrywać w swoim starym życiu, ponieważ odkryłaś Go dokładnie na tyle, na ile dało się w strukturze, jaką dawało ci twoje ówczesne życie. I teraz pomimo tego, że myślisz, że niewiele zrobiłaś na drodze duchowej i że wiele jest jeszcze w tobie do poprawy oraz do zmiany, to Duch Święty ma zgoła inny pomysł na twoje życie. Pomimo tego, że myślisz, że jest w tobie wiele problemów, masz jedną cechę, która wyróżnia cię od wielu duchowych poszukiwaczy. Jest nią zwykła pokora. To znaczy bardzo wyraźnie czujesz, że Bóg wie wszystko i że Bóg na tą chwilę jest gdzieś w tobie, ale w pewnym sensie ponad tobą. To znaczy czujesz, że to śmiertelne ja nigdy nie pozna tej wyższej prawdy, z której ja teraz do ciebie przychodzę, ale jednocześnie tęsknisz za tą wyższą prawdą i w ten sposób przybliżasz się do Boga. Twoja tęsknota jest twoim napędem. Pomimo tego, że myślisz, że wiesz niewiele, wiesz bardzo dużo. Pomimo tego, że myślisz, że jest masa innych ludzi, którzy bardziej nadaje się do <laughs> tej pracy, która do ciebie przychodzi, tej nowej, tego nowego sposobu wyrażania się oraz ekspresji, pomimo tego Duch jest uparty, nieprawdaż? Cały czas, cały czas, cały czas mówi ci to samo, niezmiennie, niezmiennie od wielu, wielu lat. Jest uparty. Ale czy ty również nie jesteś uparta w swoim pozostaniu w starym lęku, w starym komforcie? I tu jest pewne zagrożenie tej stabilności życiowej. To znaczy, może stać się ona tak wygodna, że nie opłaca się jej porzucać. To znaczy, po ludzku jest to absurdalne i bezsensowne, ponieważ dorobiłaś się czegoś, po co teraz to rozwalać? Po co teraz coś zmieniać, skoro masz to, co po ludzku można byłoby zechcieć? Oczywiście można mieć większy pałac, lepsze wakacje, lepszy samochód, ale to jest puste. Czyli w pewnym sensie po ludzku osiągnęłaś to, co chciałaś, ale i tak dalej w tobie jest tęsknota. Tęsknota za Bogiem. Które zwycięży w tobie? Które wybierzesz? Tęsknotę czy wygodę? Tęsknota zakłada zmianę w twoim życiu. Wygoda zakłada brak zmian, ponieważ twoje życie jest wystarczająco wygodne. I teraz, gdyby zmiana była wszystkim, co nastąpi, podążając za tęsknotą, byłoby to średnio rozsądne i nie dziwię się, że nie chcesz iść do ciemnej dziury, w której nie wiadomo, co jest. Mogę natomiast uchylić dla ciebie tej tajemnicy i zdradzić ci parę sekretów. Pierwszy jest taki: ty jesteś stwórcą. Drugi sekret jest taki: ty jesteś stwórcą. Trzeci sekret jest taki: ty jesteś stwórcą. Oznacza to, że jeżeli wybierasz nieszczerość z samą sobą, wyrządzasz samej sobie wielką krzywdę i ta krzywda zmanifestuje się gdzieś w twoim życiu. Innymi słowy, myśląc, że jest ci wygodnie, nie oszukasz samej siebie. Dlatego zapytaj proszę samej siebie, czy naprawdę jest mi wygodnie. Czy naprawdę mam w życiu to, co pragnę mieć, bez względu na to, co mówią inni dookoła ciebie, którzy może będą cię chwalić i klepać po plecach i mówić dobra robota. Zapytaj samą siebie, czy ja jestem szczęśliwa w moim obecnym układzie współrzędnych. Jeżeli tak, to mogę tylko ci pogratulować. I nie mamy tak naprawdę o czym rozmawiać. Jeżeli natomiast, co jest trochę bardziej prawdopodobne, pomimo tego komfortu ludzkiego jest w tobie niezaspokojona tęsknota za Bogiem oraz za Jego majestatem, wówczas czeka cię pewna przejażdżka. Nie jest to przejażdżka bez niebezpieczeństw czy zagrożeń. To jest podróż nie w nieznane, to jest podróż do Boga. Dosłownie jest to twoja osobista, personalna droga do Boga. Na tej drodze mierzyć się będziesz z pewnymi maszkarami, z pewnymi upiorami, którym są twoje własne myśli, twoje własne projekcje. I teraz mierzysz się właśnie z takim upiorem. Z upiorem tego, co stare, z tego, co znane i stabilne, który mówi ci, o, masz takie rzeczy, nie porzucaj ich, idąc w to nieznane, bo tam nie wiadomo, co jest. Najważniejsze pytanie, czy ty teraz jesteś szczerze, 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 szczerze szczęśliwa oraz spełniona w tym, co jest? Ponownie, jeżeli jesteś, to wspaniale. Jeżeli zaś nie, to może twoje spełnienie leży gdzieś, gdzieś indziej. To znaczy, w twoim umyśle nie ma już na tyle blokad, że może zostać on wykorzystany do tego, aby świecić i pomagać ludziom. Nie jest to rola, która jest ci wtłaczana, ponieważ to jest rola, jeżeli przyjrzysz się głębiej, którą sama sobie wybrałaś. Innymi słowy, przychodząc na ten świat, zdefiniowałaś sama dla siebie, co chcesz tutaj osiągnąć. I dopóki nie spełniasz swojej roli, którą sama sobie wybrałaś, jak możesz być szczęśliwa w tym świecie? To jest całkowicie niemożliwe. Jeżeli spełniasz rolę, to znaczy grasz Jako aktor tą rolę, którą zagra ci orkiestra tego świata, czyli robisz to, co myślisz, że inni od ciebie wymagają i oczekują, aby ciebie szanować i uważać za wartościowego członka społeczeństwa i rodziny, to ty niekoniecznie spełniasz swoją rolę i swoje własne zadanie. A może twoje zadanie jest takie, żeby w pewnym sensie sfiksować i pójść pod prąd na przekór wszystkiemu. Na przekór tak zwanemu ludzkiemu rozsądkowi również. Innymi słowy, czy nie następuje wewnątrz siebie taka sercowa rewolucja, w której serce zaczyna wieść prym, a umysł ludzki jest drugorzędny. Oczywiście będzie krytykował decyzję serca, bo nie może być inaczej, ale wiesz, gdzie chce doprowadzić cię twoje serce? Tylko w jedno miejsce. Do Boga. Nigdzie indziej. Chce ono przebić się przez wszystkie warstwy oporu oraz osądu. A aby to zrobić, należy się z nimi zmierzyć. Czyli aby przejść przez pewne warstwy oporu oraz osądu, należy stworzyć sytuację, w której ta iluzoryczna przeszkoda czy bariera może zostać przeniknięta przez światło w taki sposób, że przeszkoda po prostu znika. Czyli mówiąc jeszcze innymi słowy, jeszcze prościej, jak jesteś w uścisku ego, to jesteś sobie stabilnie w jakimś miejscu, niekoniecznie wygodnym i niekoniecznie takim, który podoba się twojej duszy. Jeżeli zaś idziesz za swoim sercem, rozpoczynasz wędrówkę, w której będziesz dosłownie przebijać ściany, ściany własnego lęku i oporu. A po drugiej stronie jest to prawdziwe światło, którego szukasz. Po przebiciu tych barier, oporu i osądu. Tak więc do wyboru masz dosłownie niebieską albo czerwoną pigułkę. Albo zostajesz w tym, co jest, co jest ci znane i względnie wygodne, albo podążasz za głosem swojego serca, za głosem swojej duszy. I teraz mój głos w tym całym układzie współrzędnych służy tylko po to, aby wzmocnić głos twojej duszy, aby nakierować cię bardziej na to, czego ty chcesz i czego ty pragniesz. Na zakończenie zaś tego przekazu ostatnie wyjaśnienie. Ty i Bóg to to samo. Tak więc patrząc z jednej perspektywy, Bóg chce czegoś od ciebie. Patrząc z innej, ty chcesz czegoś. Wprawdzie pragniecie dokładnie tego samego. Tak więc nie ma znaczenia, z której strony to samo zostanie powiedziane. Ważne o to, jak ty to odbierzesz i gdzie cię to zaprowadzi. W twoim konkretnym wypadku dużo łatwiej będzie ci, kiedy będziesz korzystać ze słów, z nauczeń, które definiują to w ten sposób, że ty jesteś służebnicą Boga i Jemu się poddajesz, podporządkowujesz, a On cię prowadzi. Bo wtedy <laughs> w pewnym sensie nie musisz brać za to odpowiedzialności za Jego decyzję, po prostu tak się sprawy układają. Jest to dokładnie to samo, jakbyś stwierdziła, że to ja jam jest, że to to wyższe ja we mnie tak steruje sprawą. To jest dokładnie to samo. Pytanie, które z tych dwóch bardziej po prostu tobie odpowiada. Kochamy cię. Amen.